Minęło 10 lat od tego wydarzenia, jednak nie było dnia, żebym o tym nie myślał. Był styczeń, a na zewnątrz było dość zimno. Szedłem ulicą w kierunku zejścia do stacji metra. Szczerze mówiąc, nie pamiętam dokładnie, jaki był mój cel, ale prawdopodobnie wracałem z pracy do domu. Miałem swój własny świat. Myśląc o swoich problemach finansowych, przyłożyłem bilet do czytnika i zacząłem szukać miejsca, żeby usiąść. Nagle pewna osoba zwróciła moją uwagę. Żyjąc w Nowym Jorku, nauczyłem się, żeby nigdy nie patrzeć na nic bezpośrednio, a jedynie mieć to w zasięgu wzroku. Pewna młodo wyglądająca kobieta o latynoskiej urodzie, ubrana w biało-niebieską kurtkę, chodziła w jedną i drugą stronę peronu, mamrocząc coś pod nosem. To może brzmieć cynicznie, ale wychowując się w Nowym Jorku, takie rzeczy nie są niczym nadzwyczajnym. Widząc takie rzeczy na ulicy, zazwyczaj mówimy sobie, to nie moja sprawa, po czym idziemy dalej. Niestety to nie zawsze działa w dwie strony i często to właśnie ci szaleńcy i zniszczeni ludzie stają ci na drodze. Tak jak więc mówiłem, kobieta chodziła tam i z powrotem, co jakiś czas siadając na chwilę na ławce, a otaczający ją ludzie nie zwracali na nią uwagi. Nagle rozległ się dźwięk nadjeżdżającego pociągu. Wszyscy więc wstali i podeszli do krawędzi stacji. Pewien mężczyzna był zaczytany w gazecie. Nagle ta obłąkana kobieta zaczęła biec w jego stronę i zepchnęła go na tory. Po całej stacji rozległ się krzyk niczego nie spodziewających się ludzi. Najgorsze jest to, że oni tylko krzyczeli, ale nikt nie ruszył mężczyźnie na pomoc. Pamiętam nawet młodego chłopaka, który wyjął telefon i zaczął robić leżącemu na torach mężczyźnie zdjęcia, a w jego oczach dostrzegłem ekscytację. Gdy krzyk otaczających mnie ludzi osiągnął swoją kulminację, pociąg jak gdyby nigdy nic przejechał przez stację. Wtedy dostrzegłem kobietę uciekającą ze stacji. Próbowała uciec jak najdalej od miejsca zdarzenia, którego była sprawczynią. Wtedy krzyk niektórych osób zamienił się w płacz. Inni zaczęli biec za kobietą, próbując ją złapać, a jeszcze ktoś inny zadzwonił na numer alarmowy. Wszystko działo się tak szybko, że dopiero po chwili uświadomiłem sobie, że jedyne co zrobiłem, to stałem z otwartą buzią, przytłoczony tym, co właśnie zobaczyłem. Do dziś mam sobie za złe, że nie spróbowałem pomóc temu mężczyźnie. Bliscy próbują mnie pocieszać, że gdybym to zrobił, to prawdopodobnie nie mógłbym już nawet opowiedzieć tej historii.
Śledziłem wiadomości i dowiedziałem się, że sprawczyni została aresztowana. Jednak nie pamiętam, czy została skazana bezpośrednio za morderstwo i czy uwzględniono u niej jakąś chorobę psychiczną. Przez parę następnych miesięcy jazda metrem była dla mnie stresująca, a jak sam zauważyłem, większość ludzi zaczęła być ostrożniejsza. Podobnie jak ja, wszyscy zaczęli trzymać spory dystans od krawędzi, zanim przyjechał pociąg. Minęło sporo czasu i mój lęk zdążył ucichnąć, jednak ciągle słyszę w wiadomościach o podobnych sytuacjach. Jakoś miesiąc temu podobna sytuacja miała miejsce na tej samej stacji. Tym razem również była to kobieta i jak stwierdzono, nie miała żadnych powiązań z ofiarą. Gdy tylko o tym usłyszałem, wszystkie wspomnienia obudziły się we mnie na nowo. Stoisz sobie spokojnie, nie robiąc nikomu krzywdy, a po chwili umierasz. Życie kończy się szybko i niespodziewanie, tylko dlatego, że jakiś psychopata, którego nawet nie znasz, tak zadecydował. Sama świadomość tego, że mijamy takich ludzi na ulicy, ludzi, którzy są zdolni do takich czynów, rodzi we mnie ogromny niepokój.
There's something new.
Mam na imię Michał. Gdy byłem nastolatkiem, moi rodzice przeprowadzili się bliżej centrum naszego miasta. Niestety, znacznie wydłużyło mi to drogę do szkoły i musiałem jeździć komunikacją miejską z przesiadkami. Do tej pory zawsze miałem tak blisko, że chodziłem do szkoły pieszo. Rodzice kupili mi wtedy pierwszy telefon, żebym mógł mieć z nimi kontakt. Pewnego poniedziałkowego poranka w drodze autobusem do szkoły przysiadła się do mnie kobieta. Była piękna, miała długie blond włosy i zielone oczy. Spojrzała na mnie i zapytała, gdzie są moi rodzice. Odpowiedziałem, że jeżdżę sam do szkoły. Uśmiechnęła się, pogłaskała mnie i zapytała, czy pokażę jej szkołę. Była taka miła, więc się zgodziłem. Odprowadziła mnie pod samą szkołę i odeszła. Następnego dnia znów się do mnie przysiadła i zapytała, co ty na to, żeby trochę powagarować i zamiast do szkoły pójść na kręgle? Mają tam świetne jedzenie i gry. To brzmiało jak dobry pomysł, więc bez namysłu zgodziłem się. Świetnie, wysiądziemy dwa przystanki dalej od twojej szkoły. Tam podjedzie po nas mój znajomy i zabierze nas na kręgle.
Gdy wysiedliśmy z autobusu, ruszyliśmy w kierunku auta jej znajomego. Nagle zadzwoniła do mnie mama i zaniepokojona powiedziała, że podjechała do szkoły, żeby dowieźć mi ubrania na WF, ale powiedzieli jej, że mnie nie ma, więc zdenerwowana zapytała, gdzie jestem. Opowiedziałem jej o wszystkim, nie zdając sobie sprawy z zagrożenia. Spanikowana krzyknęła do słuchawki, żebym uciekał. Oni chcą cię porwać. Zatrzymałem się, na co kobieta zapytała, czy coś nie tak. Odpowiedziałem, że muszę wracać do szkoły. Kobieta uśmiechnęła się i powiedziała: no dobrze, wsiadaj do auta, podwieziemy cię. Odmówiłem, tłumacząc się tym, że nie chcę, żeby moja mama była na mnie jeszcze bardziej zła. Uśmiech zniknął z twarzy kobiety, a na jego miejscu pojawił się gniew. Chwyciła mnie za ramię i siłą ciągnęła do samochodu. Niestety, w tamtej chwili na parkingu nie było nikogo innego. Krzyczałem, prosząc o pomoc, ale na marne. Z auta wyszedł mężczyzna i pomógł kobiecie wciągnąć mnie do środka, a następnie ruszył w nieznanym mi kierunku. Błagałem, żeby mnie uwolnili, jednak ci nic sobie z tego nie robili. Nagle usłyszałem syreny policyjne. Mężczyzna zatrzymał się i oboje zaczęli uciekać w przeciwnych kierunkach. Okazało się, że ktoś siedział w samochodzie na parkingu i widział całą sytuację. Mama od razu po mojej rozmowie zadzwoniła na policję, co tylko przyspieszyło namierzenie porywaczy. Miałem wtedy mnóstwo szczęścia. Policjantom udało się schwytać porywaczy. Mężczyzna był wielokrotnie skazywany i odsiedział 23 lata w więzieniu. Kobieta spędziła tam 11 lat za współudział w niektórych zbrodniach partnera. Bądźcie ostrożni i pamiętajcie, że niektórzy ludzie to wilki w owczej skórze.
If you've ever thought about learning a language, it's time to Duolingo. With over 100 courses.
To wydarzyło się wiele lat temu, gdy miałem 19 lat, a mój brat Robert 21. Ruszyliśmy wtedy w podróż po Europie i bez żadnego konkretnego celu jeździliśmy po ciekawych miejscach. Będąc w połowie drogi do jednego z takich miejsc, zatrzymaliśmy się na stacji benzynowej. Kupiliśmy jakieś przekąski i kiedy wyszliśmy, w oddali usłyszeliśmy czyjś krzyk. Nie przejęliśmy się tym jednak i wróciliśmy do samochodu. Mój brat był zmęczony podróżą, więc zanim ruszyliśmy dalej, zamieniliśmy się miejscami, żeby mógł trochę się wyciągnąć. Nie miałem wtedy prawa jazdy, więc musieliśmy zaczekać, aż trochę odpocznie. Po krótkiej drzemce Robert powiedział, że musi wyjść za potrzebą. Po chwili znowu usłyszałem ten sam krzyk co wcześniej. Pomyślałem, że to mój brat, mimo że to nie brzmiało jak on. Gdy wrócił, usłyszeliśmy tym razem czyjś płacz. Nie mieliśmy pojęcia skąd, ani kto wydaje te dźwięki, więc po prostu ruszyliśmy w dalszą drogę.
Wieczorem, kiedy w końcu dotarliśmy do naszego hotelu, poszliśmy do pobliskiej restauracji zjeść coś porządnego po całym dniu podróży. Wracając, zauważyliśmy zadrapania na drzwiach naszego auta. Zastanawialiśmy się, kto to zrobił, jednak byliśmy już tak zmęczeni, że przełożyliśmy to na jutro i poszliśmy do naszego pokoju. Rano obudził mnie brat, mówiąc, że musimy się zbierać. Spakowaliśmy się i ruszyliśmy w dalszą drogę naszej podróży. Po jakimś czasie zatrzymaliśmy się na uboczu, żeby załatwić potrzeby. Wtedy jakby znikąd pojawił się jakiś mężczyzna i wpatrywał się we mnie. Był wysoki, a na twarzy miał szeroki od ucha do ucha uśmiech. Natychmiast zacząłem biec z powrotem do samochodu, a następnie przerażony kazałem bratu jechać. Zapytał mnie, co się stało, a ja powiedziałem mu o tym dziwnym mężczyźnie. Szybko jednak się uspokoiłem i jechaliśmy dalej, niewiele o tym rozmawiając. Po dojechaniu do kolejnego hotelu prawie natychmiast poszliśmy spać. Obudziłem się o 3:00 w nocy i dostrzegłem coś w szafie. Bałem się, ale mimo to wyciągnąłem kij z mojej torby i poszedłem to sprawdzić. Nagle usłyszałem krzyk, ten sam, którego nie potrafiliśmy zlokalizować dzień wcześniej. Tym razem dochodził z naszej szafy. W pośpiechu obudziłem brata i kazałem mu się zbierać. Wsiedliśmy do samochodu i w środku nocy ruszyliśmy dalej. Po paru godzinach w wiadomościach mówili o incydencie, który miał miejsce w hotelu, z którego uciekliśmy. W jednym z pokojów została zamordowana para. Nie mając konkretnego celu naszej podróży, postanowiliśmy zawrócić. Pod hotelem jakiś mężczyzna opowiedział nam, co się wydarzyło. Do pokoju włamał się przez okno wysoki mężczyzna, a niedługo po tym z hotelu wybiegło dwóch młodych chłopaków. Mowa tu o nas. Powiedzieliśmy mu więc, co nam się przytrafiło. Mężczyzna kontynuował, mówiąc, że niedługo po naszym wyjściu dostrzegł na oknie tego pokoju dużą plamę krwi, więc wezwał policję. Sprawcy nie znaleziono, ale jestem przekonany, że był to ten sam mężczyzna, który gapił się na mnie w polu. Ale jakim cudem był zawsze tam, gdzie my? Nawet wiele kilometrów dalej.